Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Witam na pomeczowej konferencji prasowej Anwil Włocławek, Czarni Słupsk, Grupa Sierleccy Czarni Słupsk 75-80. Gratulacje dla trenera Mantasa Česnauskisa i dla zawodnika Bołbicza i dla wszystkich pozostałych koszykarzy ze Słupska. Trenerze, oddaję głos, proszę.
Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla mojego zespołu. Naprawdę zagraliśmy bardzo dobry mecz. I obronie, i ataku. Wiedzieliśmy, gdzie Anwil nas będzie atakował. Oczywiście trochę przegapiliśmy parę momentów, ale w sumie widok był naprawdę dobry. I jak mówiłem chłopakom, takie mecze wygrywają przy takiej wspaniałej publiczności, to sercem i naprawdę dzisiaj to serce pokazaliśmy. Powiedziałem przed meczem, jeśli wygramy zbiórkę, mamy duże szanse do wygrania mecz. I wygraliśmy tą zbiórkę niedużo, ale to było ważne, że podjąć z nimi walkę fizyczną, bo oni są bardzo fizycznym zespołem i oni wytrącają przeciwników swoją fizycznością, ale nie fizyczność z naszej strony była też i gratulacje jeszcze raz, bo naprawdę wygraliśmy z bardzo dobrym zespołem. Przemek Frasunkiewicz prowadzi go bardzo dobrze i gratulacje dla niego też. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bo, your comment on the game, please?
Yeah, we played really hard, great atmosphere. The fans there were great, really made it difficult. Anwil's a great team. So for us, we just stuck to coach's strategy for all 40 minutes. And I think that was the difference. We were locked into our strategy for all 40 minutes, and it was a close game in the end. We knew it would be, and we were ready for it, and made some plays down the end to get the win.
To było bardzo ciężkie spotkanie, wielka atmosfera w hali mistrzów, fantastyczna atmosfera, na pewno pomagała Anwilowi Włocławek. Jeszcze raz. To było ciężkie spotkanie dla obu zespołów, bardzo wyrównany mecz, atmosfera meczu kapitalna tutaj w hali mistrzów na pewno pomagała Anwilowi Włocławek, natomiast naszym takim dobrym elementem było to, że trzymaliśmy się przez 40 minut strategii, którą nakreślili trenerzy cały czas, niezależnie od wyniku, graliśmy to, co mieliśmy grać. Bardzo wyrównane spotkanie do samego końca, w którym trafiliśmy kilka kluczowych rzutów i to przesądziło o tym zwycięstwie. Anything else? Okay. Jakieś pytania mamy?
Ja mam do trenera Mantasa Cesnauskisa, Krzysztof Nałęcz, Radio Gdańsk. Chyba 8 na 10 zespołów tej ligi pękłoby w momencie, kiedy w końcówce oddaje prowadzenie. Co zdecydowało o tym, że Czarni się jednak odbudowali w tej ostatniej?
Charakter, jak pokazujemy, to nie jest pierwszy mecz, w którym my pokazujemy charakter. Naprawdę ja jestem nudny, cały czas to powtarzam, że charakter, charakter, ale naprawdę ta drużyna ma wielki charakter i wyszliśmy paru pierwszych meczów także przegrywaliśmy bardzo dużą przewagą, przeciwnicy mieli dużą przewagę, ale wyszliśmy z tego i właśnie dzisiaj też.
Dziękuję, trenerze. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Mamy jeszcze pytanie z internetu. Grzegorz Szybieniecki, portal Polski Kosz. Ograniczenie trójek Anwilu, walka na zasłonach i nie dopuszczanie do zmian krycia w obronie. Czy to były klucze do zwycięstwa?
Tak, bo jak najmniej chcieliśmy tych mismatchów, które ich mali, bardzo dobrze są w grze 1 na 1 jak Dykes Matthews i to chcieliśmy uniknąć. Oczywiście oni są dobrymi graczami, naprawdę na tą ligę super grają w tym roku i było ciężko, oni zrobili swoje, ale ograniczyliśmy ich tyle, ile mogliśmy i to skutkowało, że wygrana, a walka na zasłonach to pokazuje, że byliśmy na to gotowi, bo wiedzieliśmy, że Anwil tak będzie grali, pokazaliśmy na wideo im i po prostu chcieliśmy tak samo jak oni walczyć i przezasłonić bardzo agresywnie.
Dziękuję bardzo. Sprawdzę, pytań więcej nie ma. Dziękuję serdecznie, gratulacje.
Dziękuję.
Druga część pomeczowej konferencji prasowej. Anwil Włocławek uległ grupie sierleckim Czarnym Słupsk 75-80. Trener Przemysław Frasunkiewicz i zawodnik Luke Petrasek na drugiej części konferencji gospodarzy. Zaczynamy od trenera. Poproszę o komentarz.
Dzień dobry. Czarni zagrali bardzo dobre spotkanie, trafiali z bardzo ciężkich pozycji. 14 na 28 za 3. Do tego rzucali 34 wolne. My natomiast mieliśmy dzisiaj bardzo duży problem ze skutecznością. Już nie mówię o layupach, bo przestrzeliliśmy parę takich rzutów spod samego kosza, ale nasza skuteczność za linią 3 punktów 5 na 24, no to jak się tak rzuca, to nie można wygrać i tutaj na pewno jak będziemy tak rzucać, to będzie problem w każdym meczu. No i te wolne, no, 13 oddanych do 34 grając u siebie, no to nie wiem, może musimy być twardzi bardziej albo nie wiem. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Luke, your camera on the game, please.
Just looking at the box score, they were shooting only 26% from two, but they made 12 more free throws than us. I guess, we just need to limit
20.
20 more free throws.
No, 20 attempts.
34 to 30.
Yeah. Yeah, so we just need to limit those fouls when we're in the bonus. 13 offensive rebounds. I could be better there. Yeah, just correct some little things and take it from there.
Luke króciutko wyszczególnił kilka statystyk. Goście rzucali za 26% ze skuteczności za 2 punkty, natomiast mimo wszystko wygrali to spotkanie, gdyż byli skuteczniejsi w walce o ofensywną zbiórkę, rzucali także częściej osobiste, co świadczy troszeczkę o może większym zaangażowaniu. Generalnie Anwil musi być lepszy, nie tylko w tych elementach, i kiedy te różnego rodzaju korekty zostaną naniesione, wówczas będzie na pewno lepiej. Czy mamy pytanie z sali?
Nie ma pytania z sali, jest pytanie z internetu, Grzegorz Szybieniecki. Zawiodła do trenera. Zawiodła dziś skuteczność z dystansu, czy jednak to Czarni dobrze zdefiniowali mocne punkty Anwilu? Czy to właśnie na dystansie leżał dziś problem? Jeśli nie, to gdzie upatruje pan największej dziury?
Jeżeli mamy, nie wiem, w meczu oddajemy 24 rzuty za 3 punkty, co jest tak bardzo mało, i około 14-15 to są rzuty otwarte i z tego potrafimy trafić 2, no to wiadomo, że w wyrównanym meczu to jest nasz największy problem i te rzuty wolne, tak więc tutaj nie ma wielkiej filozofii, tutaj nie odkryjemy jakiegoś magicznego przepisu. Trzeba trafiać, jak to trener, u którego grałem, Wojtek Kamiński zawsze powtarzał i możesz sobie tutaj kreować i robić różne rzeczy, ale jeżeli jest wide open, jeżeli ktoś jest otwarty i nie trafia, no to jest problem. My natomiast też byliśmy zdziwieni, że zawodnicy ze Słupska trafiali ciężkie rzuty. No, też mnie dziwi, że my się dziwimy, tak można powiedzieć. Jeżeli się gra w tym momencie na szczycie PLK, no to trzeba się spodziewać, że wszyscy będą trafiać i otwarte rzuty, i ciężkie. Dziękuję.
Dziękuję. Upewniam się, pytań więcej nie ma. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję.